Minęło sporo czasu, odkąd nagrałem ostatni odcinek z serii Tensei Shitara Slime Datta Ken, dlatego tym razem rozszerzę temat siły Slime'a Rimuru, a także odpowiem, jak daleko sięgają możliwości i czy kiedykolwiek zostanie Bogiem. A w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z anime, a także dalszych tomów nowelki. W każdym razie wracając, cała przygoda zarówno serii, jak i rosnącego potencjału głównego bohatera zaczyna się od momentu jego śmierci, gdy znany jako 37-letni Satoru Mikami zostaje pchnięty nożem. Właśnie wtedy rozpoczyna się proces jego reinkarnacji, a głos świata obwieszcza kolejne zdolności i odporności, z którymi Satoru się odrodzi. Na podstawie jego odczuć, pragnień i myśli, a także sposobu śmierci, zyskał wiele umiejętności. Natomiast po zakończonym procesie reinkarnacji zdobył nowe ciało pozbawione krwi, przez co ostatecznie odrodził się w centralnym świecie jako slime, który później będzie znany jako Rimuru Tempest. Jednak już na początku swojej przygody zdobył on wiele umiejętności jak odporność na ataki fizyczne, dźgnięcia, paraliż, elektryczność, a także niewrażliwość na ból. Podczas trwania reinkarnacji, a także po jego odrodzeniu, niektóre ze zdolności ulegały łączeniu i ulepszaniu, co w nowym świecie, w jakim Rimuru się pojawił, wpływało na zwiększenie siły oraz potencjału w przyszłości. Dzieje się tak dlatego, ponieważ zdolności podzielone są na etapy. Tak za najsłabszy i najłatwiejszy etap uznaje się skille powszechne, które można przekształcić w ekstra skille. Dobrym tego przykładem jest, jak Rimuru, począwszy od napędu wodnego, zdołał połączyć dwie inne umiejętności oparte na ciśnieniu i kontroli przepływu wody, zyskując manipulację wodą. Kolejnym etapem jest Unique Skill, który zazwyczaj składa się na wiele podumiejętności i odzwierciedla pragnienia użytkownika, a najsilniejszym jest Ultimate Skill, pozwalający wpływać na prawa samego świata. Dlatego też zdolności z tego typu należą do niepowtarzalnych i konkretnej umiejętności z tego etapu może używać wyłącznie jedna osoba we wszechświecie do czasu jej utraty, śmierci użytkownika lub przekazania zdolności. Do najważniejszych umiejętności Rimuru, które umożliwiają mu bardzo szybki wzrost siły, zaliczyć można głównie dwie unikalne zdolności, a mianowicie Wielkiego Mędrca oraz Predatora, z czego ta druga zdolność pozwala pochłonąć dowolny cel i w wyniku analizy pozyskać jego zdolności czy zmieniać wygląd. Natomiast za sprawą mędrca przetwarzanie myśli wzrasta nawet tysiąckrotnie, a także możliwym jest oddzielenie procesu analizy i przetwarzania informacji, dzięki czemu odbywa się on jakby równolegle w innej przestrzeni poza świadomością Rimuru, co widać podczas analizy więzienia Veldory, ponieważ Rimuru nie musiał poświęcać temu swojego skupienia. Poza tym Wielki Mędrzec jest w stanie udzielić odpowiedzi na większość pytań związanych z funkcjonowaniem świata, o ile informacje nie są ukryte, a Rimuru jest w stanie pojąć dane zjawisko. Zaś poza tym umiejętność ta jest w stanie przejąć ciało gospodarza, np. podczas walki przechodząc w tryb bojowy. Ostatecznie Rimuru w krótkim czasie wykorzystał zdolności pochłoniętych przeciwników do stworzenia swojego miejsca w świecie.
Co było łatwiejsze także dlatego, że znalazł się w pobliżu prawdziwego smoka Veldory, z którym się zaprzyjaźnił, zyskując w ten sposób wiele cennych informacji. Wkrótce Slime otrzymał imię Rimuru, zaś Veldora przyjął nazwisko Tempest i dzielił je ze Slime'em na znak ich równości i przyjaźni. A ponieważ proces nazewnictwa jest bardzo istotny, to niewątpliwie Rimuru, otrzymując imię, zyskał jeszcze większy potencjał rozwoju i ewolucji w przyszłości, a także pewien wzrost magii. Wychodząc z kompleksu jaskiń na powierzchnię, Rimuru posiada już zdolność komunikacji, a jego siła umożliwia mu zdobycie przywództwa nad różnymi potworami, a także nazwanie ich, tym samym zapewniając swoim podwładnym dodatkową siłę w wyniku ewolucji. Z biegiem czasu Rimuru pokonuje Ifryta, tym samym zdobywając jego moc oraz pochłaniając swoją przyjaciółkę Shizu, co zapewnia mu tworzenie umiejętności poprzez ich podział i łączenie, co wykorzystuje na przykład tworząc czarny płomień. Zaś niedługo po pokonaniu króla orków, który przypuszczalnie był w stanie zagrozić małym narodom, zdolność pochłaniania Rimuru ewoluuje w obżarstwo, zwiększając przestrzeń około 42 tysięcy metrów sześciennych, do której trafiają pochłonięte obiekty ponad dziesięciokrotnie. Natomiast Rimuru mógł teraz odbierać umiejętności, nie pozbawiając ich swojego celu. Wreszcie po tym, jak kraj Rimuru zostaje napadnięty, praktycznie w pojedynkę unicestwia on wrogą armię, pozbywając się w sumie 20 tysięcy elitarnych żołnierzy. Dzięki temu Rimuru uzyskał wystarczającą ilość dusz, jako nasiono władcy demonów spełnił wszystkie warunki, przechodząc dożynki lub inaczej festiwal żniw. W wyniku czego ciało Rimuru zostało przebudowane, a on stał się demonicznym slime'em, tym samym znacznie poprawiając swoje fizyczne parametry. Natomiast poza nimi zyskał także odporność na żywioły, zmiany statusu, ataki duchowe czy święte. Ponadto otrzymał wiele nowych umiejętności, w tym uniwersalny zmysł, który znacznie poprawił jego odbieranie bodźców i tak mógł na przykład wykryć przeciwników z dużo większej odległości. Również jego regeneracja wzrosła i teraz pozwalała mu nawet na leczenie ciała duchowego. Ostatecznie krótko po zakończeniu dożynek Rimuru zyskuje aż 4 Ultimate Skille, z czego dwa najważniejsze dotyczą Wielkiego Mędrca, który zmienił się w Rafaela, a także obżarstwa ewoluującego w Pana Obżarstwa. W wyniku pierwszej ewolucji zdolność przetwarzania informacji przez Wielkiego Mędrca wzrosła nawet milion razy, ułatwiając wszelką syntezę i analizę. A nawet umożliwiło to przewidywanie ataków przeciwnika ze 100% skutecznością, co czyniło walkę znacznie łatwiejszą, tym bardziej, że od teraz wszystkie umiejętności były zarządzane przez Rafael. Bardzo istotny jest też Pan Obżarstwa, który zwiększył przestrzeń żołądka Rimuru aż dziesięciokrotnie, a także wszystkie poprzednie umiejętności uległy poprawie, ostatecznie pozwalając nawet na pochłonięcie czasu i przestrzeni. Natomiast dwie pozostałe umiejętności umożliwiły Rimuru korzystanie z mocy Veldory, a także pozwoliły na jego przyzwanie i dzielenie wspomnień oraz blokowanie przestrzeni, wyższą kontrolę nad magią i temperaturą, ostatecznie pozwalając kształtować rzeczywistość.
W praktyce Rimuru nawet po przebudzeniu Claymana mógł go bez trudu pokonać, a po tym jak został zaakceptowany przez resztę władców demonów, pokazał w ten sposób, że jest godny nazwania go jedną z najsilniejszych istot na świecie, a zatem prawdziwym władcą demonów. A biorąc siłę Rimuru za wyznacznik, z pozycji władców demonów dobrowolnie zrezygnowała także Freya i Karion, tym samym tworząc z Rady 10 wielkich władców demonów Oktagram. Jednak to tylko część potęgi odrodzonego Slima, ponieważ ostatecznie Rimuru reinkarnuje się jako prawdziwy smok, a zatem najwyższa istota duchowa, przewyższająca zarówno prawdziwych władców demonów czy bohaterów. Niejako samo bycie prawdziwym smokiem czyni Bogiem, ponieważ ci przeważnie formują się pod wpływem modlitw i odzwierciedlają aspekty natury, zaś ich boskość potwierdza fakt, że najsilniejszy przedstawiciel ich gatunku Veldanava odpowiada za stworzenie świata. A ponieważ Rimuru nie tylko przeobraził się w prawdziwego smoka, ale też przewyższył Veldorę uznanego za bóstwo opiekuńcze oraz jego starszą siostrę, której ataki nie miały ograniczeń przestrzennych i przenikały wymiary, można śmiało nazwać Rimuru jednym spośród bóstw, które wciąż zyskuje na sile. Tym bardziej, że może ingerować w czas i posiada umiejętność Boga Pustki, dzięki czemu może dobrowolnie niszczyć energię i również przekraczać przestrzeń, pochłaniając duszę, a jego żołądek to obecnie praktycznie świat o nieograniczonych rozmiarach, który mógłby pochłonąć niemalże wszystko na swojej drodze. Jeszcze większą siłą Rimuru dysponuje w webnowelce, gdzie przewyższył stwórcę wieloświata Veldanavę, a zatem najwyższego boga, który stworzył każdą z płaszczyzn, energię, śmierć i systemy, jak istnienie duszy i jej wędrówkę, a mówiąc wprost odpowiadał za wszystko, co tylko istnieje. Jednak mimo że Veldanava ukształtował cały system świata, to brak jego bezstronności i zakochanie się spowodowało usterkę, dlatego końcowo to, co stworzył, pozbawiło go mocy. Natomiast możliwości Rimuru widać pod koniec, gdy po walce został wyrzucony do przestrzeni, gdzie nie płynął czas, a przestrzeń się nie rozszerzała, aż wreszcie był świadkiem końca wszechświata, z czego nie do końca początkowo zdawał sobie sprawę. Na etapie, gdy Rimuru był w pustce, mógł po prostu stworzyć zupełnie nowy świat bez swojego wroga, jednak czuł, że odtwarzając wszystko wraz z duszami przyjaciół, to nie będzie już dla niego prawdziwe. Dlatego cofnął się w czasie, odwracając bieg wydarzeń, na zawsze zamykając swojego wroga w wyimaginowanej przestrzeni. Wreszcie Rimuru przekroczył ograniczenia uniwersum, stając się najwyższym, wszechobecnym oraz wszechmogącym bytem, wykraczającym poza wszelkie prawa, dzięki czemu mógł niszczyć i tworzyć światy, a także kształtować wszystko, co tylko chce. Tak też zdecydował się jedną ze swoich nieskończonych, równoległych egzystencji przenieść do swojego zmarłego ciała w pierwotnym świecie, w którym wcześniej zginął, i na szpitalnym łóżku opowiedział swojemu przyjacielowi przygodę o swojej reinkarnacji w Slima. I to na dzisiaj wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
安全ピンを抜く。投げる。なんだ。